Siemano, tu Diablo, witam w pierwszym odcinku z naszej nowej serii z Zagrajmy w Fate Extra. Razem ze mną jest...
Misiaka.
Y, ogólnie jest to gra, która całkowicie popieprzy nam historię z anime. Jej!
Tak, alternatyw, alternatyw, alternatyw.
Alternatyw alternatywnego, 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 alternatywnego świata.
Tak samo jak Fate Kaleida, nie wiem, kurwa, jak to się nazywa.
Mamy Fate Kaleid, Linej, Prisma, coś takiego, nie wiem. Y, mamy ogólnie tutaj fuj narzuconych nowych sług.
W chuj Dead Endów tutaj jest, z tego co czytałem.
No, jest bardzo dużo. I ogólnie musicie się niestety przygotować na to, że jakość dźwięku w grze u mnie jest zryta. Yy... I teraz się przyszykujcie na najdłuższe, najdłuższy wstęp w świecie gier. Zostawię, żeby sobie mogli poczytać.
Prolog O P. Może i tak to jest postać, która...
No ale mimo wszystko. I nie spoileruj.
Może teraz to tak wygląda jak ten, jak visual novelka, nie?
No.
To, i to jeszcze taka persona style, kurwa.
Nie będę tłumaczyć, chyba wszyscy są na tyle rozwinięci, żeby mogli tłumaczyć he he he. Na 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 na, szkoda. No i skoro
Ogólnie jest dziewiąta rano, ja jeszcze nie wypiłem kawy. Eee, jak, wy...
No ja się obudziłem jakąś godzinę temu.
jak wychodziłem na...
<clears throat>
Jak wychodziłem na szluga, to miałem zamknięte oczy i trafiałem na wyczucie do mordy.
Ogólnie muszą mieć jakieś tam nowe zasady, są, muszą zrobić przeszukanie uczniowi, jak wchodzi do ten. Jak wchodzi na teren szkoły. A teraz udaj się do twojej klasy, okej.
Wszyscy się śmieją. Jakie będzie moje przeszukanie na lotnisku, jak będę jechał do tej Irlandii na staż.
Okay.
Bo wiesz, kurwa, w kurtce mam full metalu, do tego pas od spodni, do tego glany.
Jezu, będzie musiał kuźwa rozebrać ci do gaci.
Gdzie pip, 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 pip.
Okej. Okay. Um, Cestero, ja pierdzielę. Już? Mogę? Dziękuję. Ale zapomniałem. Mm.
Może ta postać wygląda, jakby biegała tak fuj szybko, ale to fuj wolno biega, kurwa. Bo jest taka animacja.
I teraz będzie słychać najbardziej zbugowane dźwięki w grze. Ej nie, ja to muszę przyciszyć, to nawet nie używam.
Tak, z dwudziestu trzech to powinno być dobrze. Boże, uszy mnie bolą od tego. Nie wiem czemu w tym wstępie jest tak zbugowany ten dźwięk, później się jakoś stabilizuje to, ale i tak y, jak postacie gadają, to tak się bugują, takie wiesz, zawiechy są.
W sumie nawet dobrze jest ta, jest ta szkoła odwzorowana z tego co widzę. Podobne, podobne korytarze miała.
Niby nie. No i teraz będą najnudniejsze cztery dni na świecie, nie? I ta muzyka, Jezu.
Kurwa,
Najchętniej bym to wszystko po prostu pominął.
kurwa, wykrzywiła mi się sztuka, jak uderzyłem o popielniczkę.
Ale... A oto pierwsza postać, którą i tak mogliśmy już poznać w anime, Shinji Mato. Największy idiota w szkole. I ten zbugowany dźwięk, ja pierdzielę. To jest gorsze niż to, co było w y, Advencie, nie?
O kurwa.
To teraz jest takie...
<laughs> Człowiek wiertarka.
No typowo, przecież napierdziela jak nie wiem co.
<laughs>
I to chyba tylko tutaj, na tym czterech dniach wstępu, a potem to też się stabilizuje nieco, że jak wchodzisz na arenę, to dźwięk jest czysty, nie? A tak tutaj w całej szkole przez te cztery dni wstępu jest zawieszone. Później jak jesteś już w szkole, yy, to ten dźwięk jest jakby już też czystszy niż to, co tutaj jest, nie?
Aha, i ludzie, za jakiś rok po Piotrze, chyba że Piotr znowu stwierdzi, znowu nie zacznie i nie skończy serii, jak to zwykle bywa.
Jak to
E, jak skończę swego Fallouta, czyli tasiemce na potęgę, bo tam dwa D L C mam, które są w chuj długie, to też zagram w to.
niestety. Shinji podniósł taki głos, że dziewczynki uciekły. Ła! Uciekać! Teleportacja.
Właśnie widzę. Właśnie widzę, jakaś jedna ma wyjebane <laughs> i stoi i siedzi dalej.
<laughs> Bo ona tam siedziała cały czas. Cicho, to się nie liczy.
Może to jest tło, a nie, bo to oddycha. Nic to nie jest tło.
<laughs> Oddycha, więc nie jest tłem. Shinji flashes me a smile.
No jakby,
Ha! Gay!
bo zwykle jak dają renderowane tła, to się one się nie ruszają, a ona nie może być renderowanym tłem.
Nie, bo z nimi jest interakcja. Yy, kilka zdań, ale zawsze. Znaczy kilka zdań, w sumie to nawet chyba nie, niektórzy to po prostu trzy, cztery słowa nam powiedzą i tyle, nie? O! Najlepszy wstęp do wszystkiego. Coś, co będzie się powtarzać przez cztery dni.
Cześć.
Leci!
Na czym ona się potknęła, kurwa, na...
<laughs> Nie wiem!
Na nie wiem, na kurwa kurzu?
Nie wiem, ale ten <laughs> jej ryj. Po prostu to jest tak zabawne, jak to wygląda. I gleba.
Może jak przypominam sobie moje wycieczki klasowe, to miałem podobnie. Tylko że byliśmy w, w Domu Kultury i robili droga, nie? I wiesz, jak są takie kostki brukowane, takie parokątne, nie?
O Boże. No.
To takiej jednej kostki nie było. I pod tym była dziura z piaskiem. O, oczywiście się w to wjebałem, obok mnie idzie e, kumpel, ten doktor Szluga i kurwa, <laughs> on się tak patrzy, jest, a ja jestem o połowę mniejszy wtedy od niego. Potem, potem wycieczka do Czech, łazimy po polu golfowym, nie? I była jakaś kurwa rura stara, zakryta jakimś mchem i tak dalej. I oczywiście się w to wjebałem, a doktor Szluga znowu obok mnie zestał.
Najlepiej, nie? Best. Najlepsze historie tylko u nas. Nagranie ma już siedem minut, a ja jeszcze nie zrobiłem niczego oprócz wejścia do klasy. Jak tak mówię, to ten wstęp będzie chyba podzielony na dwie części, nie?
Mhm. Ogólnie mam trochę zryty mózg, tylko że musi się on jeszcze odpalić, bo wczoraj czytałem takie rzeczy, że...
E, nie tylko ty.
No, ty, ty nie przeczytałeś nawet połowy tego.
Bo ja ci... Ale ja ci też podesłałem coś, co zryło nam kompletnie banie. Nigdy więcej nie wpiszę tego w grafice. Nigdy. I wolę nie mówić czego, bo potem ludzie to se wpiszą, popatrzą i takie... Moje oczy krwawią.
Biorąc pod uwagę, że twoje gogle jest bardziej zryte od mojego. Chyba że po formacie...
Nie, ale jest, jest ta kuźwa.
Chyba że po formacie ci się naprawiło te gogle.
Chyba tak. Bo to nie, nie pokazało mi się niby jakiejś czwarta linijka.
Piąty...
Tylko tak se zjeżdżam, jeżdżam, jakaś już chyba dziewiąta, dziesiąta linijka, tak patrzę. The fuck is that? No, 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 jakaś epidemia.
Boże, to są pierdolenia jak... jak... Ja nie mogę.
Ona jest niby ciągle młoda. Ja się będę w historię wczuwał, kiedy będziemy mieli już naszą postać.
Nie wiem, jak można zrobić prolog, który jest tak długi.
O kuźwa. Ja wczoraj musiałem się z nim użerać. To dzisiaj znowu muszę się z nim użerać, ale tym razem będę miał towarzystwo i nie będzie miał aż tak nudno.
Tak tylko, że wczoraj robiłeś gotta go fast, gotta go fast i, i
<laughs> Wiem, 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 wiem.
wszystkie napisy przewijałeś.
No tak, no bo nie miało sensu, jak i tak. No, nie spoileruję. Chociaż większość już tak się już chyba domyśli.
Bycie uczniem się.
No co ty.
Nie, jedyne co się to matematyka.
Nie masz planów, jak randka, randka albo coś? Chciałem przeczy przeczytać jednocześnie date i randka i wyszło mi dance.
<laughs> I know you're too big of a nerd to ever get, tak.
Fuck you, Shinji.
W ogóle on, czemu on ma taką pseudorożową koszulę na grze, a na Makszocie ma taką kurwa bardziej niebieską?
Japan. See you in class tomorrow. Fuck you, Shinji.
Ja bym mu wyjebał.
Raczej będziemy mieli okazję. Dobra, tego dotyka, tego typa tam nie zagaduję, bo i tak wiem, co mam robić. <clears throat>
A to dół, będziesz musiał się cofnąć.
Porąbało cię. No cześć.
Nie rozwalają niektóre te rzeczy, jak te postaci dziwnie stoją, nie?
<laughs>
Te dwie laski po boku. Ta bez okularów ma taki face. Co ja tutaj robię?
Jezu.
Tak, ja się zawsze czepiam, czepiam szczegółów. Zawsze.
No mimo wszystko zobacz sobie na tą grafikę, tutaj nie wymaga czegoś, nie? Zbyt wiele.
No wiem, nie wiem, co to było, PlayStation dwa, czy kurwa jakiś P S P przenośny, nie wiem, co to kurwa było.
Nie wiem.
Znalazłem grę na YouTube i tyle.
No. Która jest dość fajna. Dobra. Ogólnie ona tam tu mówi coś, że mamy, jesteśmy w jakiejś tam gazetce szkolnej i coś się dzieje tam. E, bla, bla, bla.
<laughs> You're the mysterious one. Co to jest?
E, ogólnie, że coś dzieje się w tym klubie takim łucznictwa, tam, że ten coś klub łucz, łuku, kuźwa. O nie, coś się dzieje. Aha, świetnie. Nawet nie podchodziłem do tych drzwi, a i tak on się pojawi.
Że...
A teraz zobaczycie najbardziej badassowego nauczyciela wszechczasów.
Pamiętam, jak ja się uczyłem.
Jolo. No cześć. Jestem twym nowym nauczycielem. I ten głos. Kuźwa.
<laughs> Człowiek mikser.
No przez to, co on zaraz będzie mówił, nie?
On będzie naszym nowym nauczycielem i zaraz to zmieni, co będzie tam zaraz gadał. O, słychać zbugowane bicie serca naszej postaci. Nie, jest tylko takie szum, uderzenie, szum. Ty, ty, ty. Your name doesn't appear to be on the list. I had better make sure. Czuję się jak królik patrzący na lwa.
Na wilka.
Jest. Znaczy lwa, wilka, Jezu. Co pierdzielę. Jest jeszcze wcześniej, mój mózg się nie uruchomić.
Właśnie, kawa. Kawa. Mi wystygła. No sorry.
Dobrze, że tu jesteś. Chociaż mnie będziesz poprawiać coś takim. Nawet nie próbujesz walczyć. Muszę odpocząć.
Lol.
White toes, dead eyes of his. Kuźwa martwe oczy.
Tak patrzę na tą lekturę moją i...
Hmm. Jestem ciekaw, czy kiedyś w końcu wejdziemy do tamtego pomieszczenia.
Wszyscy mnie polecają.
Jestem mister Kuzuki. Będę twoim nowym nauczycielem. Od jutra. <laughs> Takie najlepsze po...
To, tam było today czy just? To było today chyba. Czy od dzisiaj niby?
Today? Today?
Nie wiem, czy tam było today czy yesterday.
Ale no jakby...
Zauważyłem.
Ale jakby miał zaczynać od dzisiaj, <laughs> lekcje się już skończyły, więc... <laughs> Tak trochę głupio by było, jakby tam wprowadzili, że od dzisiaj.
Nie wiem.
A może tam było od today?
Może lekcje dodatkowe prowadzi, kurwa.
Nie wiem, może było jednak od today. Nie wiem.
Nie zauważyłem tego.
Ma walić.
Sąsiad ci przybija guzki?
Nie. Kotlety robią. Wiesz, mięso napierdziela.
Wiem.
Dobra. Oczywiście do tego pomieszczenia nie wejdziemy.
Pamiętam, jak ja się uczyłem strzelać z łuku, nie? Miałem taki łuk zrobiony przez e, ojczyma. Jakiś tam, wiesz, taki dość porządny, tylko że wiesz,
Ja jak się strzelałem, uczę, znaczy uczyłem strzelać, to ja miałem robiony z po prostu jakiegoś bardzo giętkiej gałęzi, jakiejś wytrzymałej liny i strzały po prostu z, znaczy gałęzi, no z jakiegoś, nie wiem.
ja miałem żyłkę taką normalną do tego.
Hmm. A wiesz, co najlepsze było?
I łuk, i ten...
Nasz kumpel gdzieś pojechał i przyniósł chyba z piętnaście albo z dwadzieścia takich po metrze kijów bambusowych, nie? I z nich te strzały zrobiliśmy.
To ja na początku, to ja też miałem strzały z bambusu, ale, po, ale wiesz, z, z czego miałem strzały wcześniej?
Hmm.
Wiesz, jak, jest, jak są namioty, nie?
Mhm.
I są te patyczki do namiotów takie czarne, nie?
Mhm.
Z tego sobie strzały zrobiłem.
O Jezu.
Kilkanaście strzał z tego zrobiłem. Wiesz co, nawet latało to.
Dobra, chodźmy do domu.
A i zrobiłem raz strzałę z petardą.
Okej, ogólnie tutaj mam swój zapis przed nagrywaniem. Trochę grałem.
sto kilobajt, sto dziesięć kilobajtów save? Wytypy.
No nieźle.
To wiesz, ile ważą save'y z Wiedźmina dwójki?
Dajesz.
Skończyłem grę, patrzę na e, ile mi save'y ważą. Tam dziesięć giga kurwa chyba było.
O kur... Ej, nie wiem, czy ja mam, mo mogę to mijać, czy nie, bo kuźwa... To jest takie nudne.
Czemu on musi gadać z tym pieprzonym Shinjin? Czemu nie może sobie kogoś innego znaleźć do gadki?
Bo nie ma jeszcze Tousaki. Bynajmniej nie teraz. Chociaż o niej wspomina już.
Ice Queen. <laughs>
Ice Queen. W ogóle zobaczyć, jak Tousaka wygląda w grze.
Mam się bać? Japonia tak bardzo, czy co?
Nie, ma zbliżony strój do tego, co miała w anime, ale po prostu jak to wygląda. No, został spoliczkowany. Stuck up bitch like that. No matter how hot she is. Okej. Okay. Świetne. Right? Right!
Nie, left.
Musiałem to tylko powiedzieć.
Ja na chwilę muszę się wyciszyć, bo muszę się wysmarkać.
Okej. Tak się nic nie dzieje, więc... No, no, no. No, znowu będzie gleba. I jeb.
Twórcom chyba się nudziło.
No ona zawsze się musi wyrąbać. Ej, w pewnym momencie się nie wyrąbię. A i ja się zacznę skupiać tutaj, kiedy pojawia się nowa postać. Jak nowa postać się pojawi, to ja się zacznę skupiać już. Bo chcę mniej więcej się dowiedzieć czegoś o tej postaci.
<laughs> Ten, ten kogoś tak bardzo nie pasuje tutaj.
Teacher Kuzuki.
On na stówę będzie mistrzem. Na stówę.
No, to jest oczywiste. Coś tam grupa terrorystyczna. Świetnie.
No gadał o wojnach w nowoczesnym świecie.
No. A, mówi o tych, tych, nie? Że coś się dzieje. I mamy do wracać do domu szybko.
Spoko.
Seven Wonders. Podejrzane, co nie? Liczba siedem. Podejrzane. Dobra.
W ogóle ten telewizor, który był w tej sali, e, możesz na niego jakoś zbliżenie zrobić?
Nie mogę, ale mogę tak.
To wy... To jest kurwa płaski czy, czy taki normalny? Bo to wygląda, jakby był taki normalny z dupą, a wisi, jakby był płaski, nie?
No typowo. Dobra. No ogólnie, jej, wszyscy będą się zachwycać teraz Tohsaką.
Telewizor z dupą, nie wiem, to się jakoś nazywa normalnie, to ma jakąś inną nazwę, albo zawsze <laughs> tak gadają telewizor z dupą.
I'm sure you just talking about Rin Tosaka from Class B.
Albo, albo, albo monitor z dupą.
Kuźwa.
No cóż, koty wolały, jak telewizory i monitory miały dupy.
No. <laughs> Ja taki dalej mam. Tylko że go nie używam w ogóle. Serduszko.
Tap, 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 tap. Tap, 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 tap.
Stuku, puku, stuku, puku, stuku, puku, stuku, puku.
Nie, ta książka ma za lekką okładkę.
Stuku, puku, stuku, puku.
Zbrodnia i kara.
Uh, I'm not this much. What you want? How do you explain that? I do know. I had him I do know. Could remember being wrong. You will come on, let's hurry out to your club. Club, club. Znikać, sio. Dziękuję. Biegiem. Cześć.
Strażnici Teksasu, kurwa, cały czas na samym miejscu.
<laughs> Tiger, he he he.
Tiger, to nie wiem. O co tu, o co tu chodzi, kurwa?
No wiesz, o kim mowa. Co, o co chodzi? No Tiger to było przezwisko przecież tej nauczycielki, nie?
No wiem, a jak tak patrzę, to... Aha, tu już jest o Tosace.
No. Little Red Rod.
<laughs>
<laughs> Jezu. Jeny. Czekaj, mogę? Nie mogę. Pewnie, że nie. Gro kuźwa męcz mnie.
Co, fast travel?
No.
Chcesz odpalić, czy co?
Próbowałem. Teraz zobaczysz, jak wygląda Tohsaka.
Kurwa, głodny jestem, zjadłem tylko dwa, dwie małe bułki, nie? No.
<laughs>
A wczoraj trochę popiłem.
A ja sobie miałem wziąć. I co Tohsaka Rin?
綺麗な。
Jak ona wygląda na tym, nie? To jest po prostu... To jest zupełne przeciwieństwo.
ここにいる人たちは今、相当
No.
Wygląda całkowicie inaczej.
Bez kitu.
とっても綺麗な光景だわ。口当たりのいい世界。いや、ここはまるでカリカチわね。
Jaka filozofia, kurwa.
見るだけ、残すだけのブログに、
Ona zawsze taka była.
No jakby nie było, to Shiro też filozofował w anime.
Kto został zabity, ten umiera. Nie no, ale Boże.
Nie mówię akurat, nie mówię akurat o tym przekładzie, chociaż jestem pewien, że to może to tłumacze coś zjebali. <laughs> Raczej wątpię, żeby...
Nie, tam było naprawdę, yy, że on tak z- zaciskał ręce and who dead, to coś tam, że <laughs> nawet po angielsku tak było, nie?
Jak tu umarł, ten nie żyje.
Kto umarł, ten nie żyje. Nie, to bo kto zostanie zabity, ten umiera, albo coś w tym stylu. Lub jeśli jak osoba zostanie zabita, to umrze.
Kto się ukrywa, ten się naprawia.
<laughs> Jezu, musiał.
システム
Musiałem.
では
Mi się mózg powoli zaczyna załączać.
気をつけろ。え？違うの？じゃあエヌピーシー？何の関係もないエヌピーシーが来るなんて。やっ
Okej, w grze to jeszcze wygląda w miarę normalnie, ale na Maxocie to...
ぱりこの場所は外れだ。
No. I włosy, oczywiście. A, i ma inaczej, inny trochę strój, bo ona tam normalnie to miała jakieś tam, nie wiem, yy, nie miała takich do butów czegoś takiego.
いいわ。
Ona miała te normalne, te, te takie długie chyba te skarpety czy coś. A tutaj ma to bardziej jako, że to są po prostu buty. Do kolan aż. Cześć.
何これ。システム
Weź przestań, jeśli kiedyś musiałem... Była jakaś e, uroczystość w szkole, nie?
I znikła.
No ja mam Snowblinda, mi się ściął ekran.
Mm.
No dobra, odciął się. Mm, była jakaś uroczystość w szkole, nie? I musiałem się przebrać za jakiś, w jakiś tam mundur popieprzony, nie? I dali mi jakieś takie buty pseudokawalerii, kurwa, chyba łańskie. I, I Boże, to do kolan prawie sięgało, jak to już się tym dziwnie chodziło.
O Boże. No to jednak podzielimy ten wstęp na dwie części.
Jestem przyzwyczajony do glan. Jestem przyzwyczajony do, do wysokich, do, do takich wielkich butów, bo noszę glany, ale kurwa, to te buty to, to dziwnie to było, kurwa.
Eee, mogę? Nie jestem pewien, czy to teraz nie pojawi się e, Leo. Chyba teraz. Ej, kuźwa, nie zapisuj już. Jest.
Odkryłeś, czy tu jest czy to jest, są save'y w emulatorze, czy nie?
Nie, ale to niepotrzebne. Zaraz ci zresztą pokażę czemu. Dobra, został jeszcze ten dzień i potem dzień zerowy i w końcu dostaniemy naszą postać.
Oj, sorry, za szybko przewinąłem.
On w grze, on, on w grze wygląda, jakby trochę był taki przyćpany, jakby miał takie podkreślone oczy. Boże, ten face, kurwa.
To jest takie wpierdolone.
Nugget.
Ja pierdzielę.
Moron.
On ogólnie Shinji myśli, że jest najlepszy z najlepszych.
To szaka wpierdol mu.
No, no ona mu to zrobiła przecież, nie? Dzień wcześniej mu sprzedała plaskacza w ryj.
No i o to chodzi. To nie był wpierdoli mocniej.
<laughs> Kurwa, zaraz ten pantofel w oko.
Nie wiem, rzuć mu. <laughs>
A teraz stanie się coś dziwnego. Chyba to jest ten dzień, w którym stanie się coś dziwnego.
Mówię, muszę coś sprawdzić.
Mm.
Chwilą nie będę patrzył się na współdzielenie.
Bo to teraz nie zobaczysz, że stanie się coś dziwnego.
No teraz popatrzę na biały ekran.
No, patrz, wchodzi nauczycielka.
Nie, nie wyjebie się.
Nie wyrąbała się.